Dzień dobry, kochani. Wracam do Was, ponieważ bardzo mocno czuję przełomowość tego cyklu energetycznego osobiście w moim życiu, gdzie podzielę się z Wami mm, doświadczeniem ekstazy, ekstatyczności, transcendencji, które do mnie przyszło nie tak dawno temu. I kilka słów o olbrzymich zmianach energetycznych, których teraz doświadczamy i które przejawiają się na naszych oczach. Więc zacznijmy, kochani, od tego wydarzenia transcendentalnego. A jeżeli śledzicie mój blog w drodze do siebie kropka p l, czy też jesteście żywymi uczestnikami naszej społeczności, wspólnoty na Wszechjaźni, Wszechjaźń, Wszechmiłość, Wszechświat na Facebooku, to bardzo dobrze znacie moją drogę, tak, że pracując jako psychoterapeuta z chęcią służenia drugiemu człowiekowi, zacząłem otwierać się na jakby po prostu wsparcie dla niego, tak? Życzyłem sobie przed każdą sesją, żeby być instrumentem dla czegoś, kogoś wyższego, żeby ten człowiek, który do mnie przychodzi w bólu i cierpieniu, w którym ja sam byłem, bo to też pchnęło mnie do opieki nad drugim człowiekiem, żeby po prostu ludzie nie byli w takich sytuacjach w samotności, to będąc dla tego człowieka zaczęły przejawiać mi się refleksy, przebłyski procesów energetycznych, centrów energetycznych, przeróżnego czucia, widzenia, rzeczy, które nie są w standardowej psychologii czy psychoterapii. I bardzo bezpiecznie, z zaufaniem do siebie i też z ogromną pokorą podchodziłem do tego procesu, obserwowałem to, co się dzieje, doświadczałem, oswajałem, ponieważ te procesy bardzo wpływały na mój układ nerwowy, na moje poczucie siebie i gdzieś podczas prowadzenia terapii pytałem osób, czy one chciałyby, czy mógłbym się podzielić dla nich informacjami, które płyną troszeczkę z innych kanałów, z intuicji. Jak się okazywało podczas tej drogi, informacje, które im przekazywałem, płynące właśnie z tych kanałów jasnoczucia, jasnowidzenia, jasnowiedzenia, były dziesięć na dziesięć, rozbijały bank. Były elementami, które ich dogłębnie przemieniały, transformowały.
I tak z czasem właśnie zacząłem prowadzić sesje, które dzisiaj mogę nazwać sesjami psychoenergosensytywnymi, gdzie właśnie jakby udzielam tych, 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 tych darów dla, dla drugiego człowieka. Ale oprócz tego, co się działo na sesjach, jak to ludzie, wy mnie w głębokim zaufaniu zaprowadzaliście do tych darów, do tych miejsc tak głębokiej wielowymiarowości, miałem też swoje prywatne doświadczenia, które w porównaniu do tego, co się działo w tym miesiącu, były tylko promilami, ale kiedy działo się te parę lat temu, ponieważ moje takie głębokie przebudzenie miało miejsce najpierw w klinice onkologicznej, gdy opiekowaliśmy się naszym dzieckiem, które doświadczało przeszczepu szpiku kostnego. Później podczas pandemii, gdy odpuściłem całkowicie siebie dla wyższego bytu i też doświadczyłem tych stanów transcendencji, rozpuszczenia ego, wielkiej miłości, to tamte stany, chociaż wtedy tak intensywne, są tylko promilem tego, co się wydarzyło właśnie teraz. W tamtych stanach czułem ogromny masaż szyszynki, jak energie kosmiczne rozwibrowują, uzdrawiają moją szyszynkę. Czułem e, wibrującą kulę e, w środku i na zewnątrz mojej głowy, czyli to trzecie oko. E, wcześniej też nie potrafiłem tego nazywać. Wcześniej dla mnie cała ta, te czakry i tak dalej, to była jakaś zupa egzotyczna, supermoce z Dragon Balla, animacji japońskiej i tak dalej. A ja zacząłem je przeżywać, więc też poszukiwałem nazw, które pomogą mi jakby zwerbalizować to, co czuję. Czułem olbrzymią miłość w polu serca, jak moja czakra serca rozszerza się i obejmuje, ukochuje cały świat. Ja staję się żywym aktem bezwarunkowej miłości. Czułem pępowinę słońca, która płynie do wszechświata i dokarmia mnie, i takich wrażeń energosensytywnych było mnóstwo. W tym samym czasie nie rozumiałem do końca i uczyłem się tego, szukałem, czytałem, rozmawiałem, otwierałem się na to. Dlatego też powstała ta nasza grupa na Facebooku, ponieważ szukałem ludzi, którzy być może <laughs> doświadczają czegoś takiego podobnie. I tak, jest nas wielu. To jest naturalna droga do bycia człowiekiem duszą. I podczas tego swojego osobistego procesu było dwa i pół, około trzech lat takiego bardzo silnego wzniesienia. Właśnie rozwijania energetyki, a później, i to już też wiem z perspektywy czasu, z perspektywy jakiejś dojrzałości osobistej, nastąpił pewien, możemy to nazwać regresem, tak? Ale pro, regres, który był progresem, jest progresem, zejście ponowne do korzeni, tak? Zresztą tak jak drzewa na zimę e, schodzą, prawda? Magazynują wszystko w swoich korzeniach po to, żeby na wiosnę znowu rozkwitnąć, żeby ta korona była pełna zieleni, życia, e, słońca. I w kolejnym moim procesie to ja schodziłem do korzeni, czyli skupienie się na rodzie, na relacjach, na relacji z wewnętrznym dzieckiem, na przepuszczeniu bardzo, bardzo trudnych emocji, gdzie też miałem Okres, który można językiem medycyny konwencjonalnej nazwać okresem, epizodem depresyjnym, tak? Gdzie te bardzo silne emocje śmierci, przeciążeń związane z tą traumą, z chorobą i wyzdrowieniem dziecka były również, przejawiały się i uruchamiałem chociażby energię z procesu perinatalnego, czyli około prenatalnego, czy też właśnie energię nowonarodzonego dziecka, gdzie było bardzo dużo pozamrażanych emocji. I to nigdy nie jest proste, ale ta nowa świadomość, która się w człowieku rodzi, też doświadczenie pewne psychoterapeutyczne, psychologiczne i uwaga, zaufanie, nie atakowanie siebie w procesie bardzo pomaga właśnie w tym. I moi drodzy, już idąc do właśnie jakby też meritum tej sprawy, ósmego sierpnia byłem w pewnym szczytowym procesie tworzenia olbrzymiego osobistego projektu, ponieważ dziewiątego sierpnia wybiło dziesięć lat po ślubie z najukochańszą, najcudowniejszą istotą, jaką w życiu poznałem, z moją Walerią, tak? Dziesiąta rocznica ślubu i z tej okazji stworzyłem, tworzyłem czterdziestopięciominutowy film związany właśnie z naszych filmów jakichś rodzinnych, naszej przeszłości i stworzyłem no, chyba największy projekt w moim życiu multimedialny z muzyką, właśnie z, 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 z animacjami, z całego naszego dziesięcioletniego życia. Robiłem ten projekt dziesięć dni, pochłonął każdą moją wolną chwilę. No i docelowo ten dzień przed był, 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 był finalny, <laughs> prawda, kiedy miałem to wszystko skończyć. I jakby to wprowadziło mnie w pewien specyficzny trans, w pewien, można powiedzieć, medytację. Tak mocno się skupiałem na jednolinijnej e, czynności tworzenia tego w różnych programach wideo, graficznych, e, tego, tego właśnie e, jubileuszowego filmu i e, ten ostateczny dzień, ale też wszystko było w polu miłości, bo ja miałem niesamowite flashbacki pełne miłości, dobra, wzruszeń, kiedy przerabiałem, kiedy tworzyłem, dodawałem muzykę do tych filmów. Więc to dla mnie też był bardzo głęboki proces, jakby ten dzień przed rocznicą, dziesiątą rocznicą, będąc sam, będąc w takim głębokim procesie właśnie nawet około medytacyjnym skupieniu, zacząłem doświadczać aktu transcendencji. Zaczęło się to od przebłysków. Dosłownie patrzyłem na mój sufit i miałem wrażenie, że moje oczy doświadczają większego spektrum światła. Jakby miałem wrażenie, że jakieś przebłyski się pojawiają, że mój biały sufit jest, jest jakby w, in, w większych, większym spektrum bieli. Później zaczęły się pojawiać nowe kolory, żywe kolory różu, fioletu, bieli, zieleni, które przypominały żywe liście albo żywe płomienie, które, które właśnie otaczały. Pozwoliłem na to. Pozwoliłem się temu ponieść doświadczeniu. I po tym, co przypominało pewnego rodzaju kosmiczną dżunglę, jakąś międzywymiarową dżunglę, pojawili się strażnicy, pojawiły się istoty, istoty graniczne, istoty laminalne, które bardzo przypominały um, um, wierzenia, mitologię istot prekolumbijskich, tak? E, przypominały to właśnie dżungla, jaguary, węże, e, ptactwo bardzo egzotyczne, po, pomniki, posągi takie właśnie majańskie, azteckie, pióra. Bardzo mocno to przypominało właśnie taką kulturę Azteków, Majów. Przyglądałem się temu, pozwalałem sobie na doświadczenie tego i oni przyglądali się mi. Byli jakąś sferą, jak ja wcześniej wspomniałem, laminalności, graniczności. Byli czule obserwującymi strażnikami. Nie było w nich srogości, surowości. Oni po prostu byli, obserwowali mnie w tym, kiedy ja siebie doświadczałem. Jak się okazało, był to kolejny próg, kolejny wstęp. Bo kolejna rzecz, która się wydarzyła, a to zacząłem siebie wiel- międzywymiarowo doświadczać jako wyższe ja. Stałem się przekochającą świadomością, która doświadcza siebie jako Mateusza. A byłem świadomością miłości, która mieszka w Mateuszu i go obserwuje i kocha go nieskończenie. To wyższe ja, które ma jeszcze w sobie pamięć, nosi pamięć tego Mateusza, zaczęło przeistaczać się w istotę zbudowaną już tylko z energii. I ta energia dosłownie wyglądała jak żywy statek kosmiczny z centrami energetycznymi, która przepuszczała olbrzymie pokłady miłości przez siebie. Wciąż miałem, nosiłem w sobie pamięć o Mateuszu, ale Mateusz był pewnego rodzaju hologramem zaczepionym na planecie Ziemia, na Uniwersytecie Ziemia. Ale to w jaki sposób patrzyłem na siebie, Boże kochani, gdybyśmy chociaż raz byli w stanie doświadczyć i spojrzeć na siebie jako duszę, to byśmy zobaczyli, że ona nas nigdy nie opuszcza i ona nas kocha bezgranicznie. Tu występuje przeciwko jakikolwiek sprzeciwom, e, nurtom, które stwierdzają, że dusza może człowieka opuścić. Dusza jest w nas zakochana. Dusza nas kocha taką miłością, jakiej chyba na świecie Ziemia rzadko możemy poczuć, ale najbliższa to jest bezgranicznej miłości do swojego dziecka, zachwytowi miłości do partnera, czy zachwytowi nad jakimś aktem dobra, którego dokonujemy, doświadczamy w naszym życiu, aktu dobra, piękna, życzliwości.
I to była taka właśnie miłość. A to, co my nazywamy tak po ludzku, że dusza opuszcza człowieka i tym podobnym, często wynika z odłączenia związanego z zamrożeniem trudnych emocji, z naszymi traumami. To jest tylko wrażenie, ale jak przypiszemy do siebie tę wizję, że dusza nas opuści, to sami stajemy się autorami poczucia opuszczenia i osamotnienia. I niestety jest biznes duchowy, który, kochani, to skrupulatnie wykorzystuje. Powiem więcej, wywołuje to, wmawiając ludziom, że ich dusza opuściła. Nie wiem, na ile jest to szkodliwość społeczna, żeby zarabiać po prostu pieniądze na tym nieszczęściu, na ile jest to niewiedza, nieświadomość tych ludzi, którzy czytają te traumy i zamrożone emocje jako odcięcie, ale ten brak połączenia jest tylko związany z tym, że mamy w sobie pozamrażane pokłady emocji, więc praca z naszą emocjonalnością, praca z czułym odkrywaniem tych miejsc, gdzie mieszkają wstyd, odrzucenie, obrzydzenie, trud, osamotnienie, energia śmierci i czułe ich rozwiązywanie tych, tych wewnętrznych psychicznych konfliktów staje się drogą do duszy. A więc to jest tak naprawdę z tego wynika, bo my, dusza, gdybyśmy mogli spojrzeć oczami duszy na nas, kochani, ona nas kocha bezgranicznie. Ona jest żywą miłością, jest tak zakochana w człowieku, w którego się wciela. A sama w sobie jest statkiem kosmicznym, który jest wielowymiarowy, który porusza się po tak wielu siatkach wszechświatów. I ja tam, kochani, byłem całą swoją świadomością. Więc Mateusz rozpuścił się w tej miłości ukochany, ale to nie był koniec podróży. Bo doświadczyłem tego, że oprócz tego wyższego ja, tej duszy, jesteśmy też, uwaga, kochani, w nas, jest mam ciarę, jak to myślę tylko o tym, w nas przejawiają się całe cywilizacje dusz. Jesteśmy tak ogromni, tak kompleksowi. Jesteśmy domem dla ewolucji całych cywilizacji, czyli oprócz tego konstruktu wyższego ja, oprócz tego konstruktu dla e, duszy, tej istoty zrodzonej w czystej miłości, są jeszcze całe cywilizacje energetycznych bytów, które w nas się wcielają. I uwaga, nasze decyzje, nasze wybory bądź zaniechania wynikające z lęku, z braku, czy też z pełni i miłości mają wpływ na rozwój tych cywilizacji. My jesteśmy domem dla tych cywilizacji dusz. Jesteśmy domem dla energii chaosu, energii niewiedzy, energii braku zaufania, albo jesteśmy domem dla spełniających się marzeń. To jest taka afirmacja, która dla mnie przychodzi też w tym portalu, głębokim, przemieniającym portalu tego roku, tego lata, tych wakacji, która bardzo mi dobrze robi i może komuś z Was też pomoże. Jestem domem dla spełniających się marzeń.
I my jesteśmy domem dla tej cywilizacji, która doświadcza przez nasze doświadczenia, dokonuje wyborów, dokonuje ewolucji w jakimś kierunku, właśnie będąc tym doświadczeniem. Ale to nie koniec. Bo kompletnym, niesamowitym doświadczeniem, w tym doświadczeniu doczułem, przeżyłem też uzdrowienie, ponieważ energia miłości była ładowana dosłownie w moją czakrę sakralną, gdzie noszę ślady po traumach rodowych, rodzinnych, już osobistych. I uzdrawiała mi to miejsce, po prostu wpompo, wpomp, wpompowała miłość, żywą energię miłości w tę czakrę. A to doświadczyłem siebie jako świadomy, doświadczający siebie wszechświat, który widzi Mateusza i Mateusz, który widzi ten wszechświat. Byłem jednocześnie tym wszystkim. Czułem, doświadczałem jednocześnie to wszystko. Kochani, nie chcę tworzyć jakiegoś tutaj wrażenia mojej wyjątkowości, bo na bieżąco dzielę się z wami tym, co boskie, magiczne w tym życiu. Na bieżąco, z szczerością dzielę się z wami tym, co trudne w moim życiu, w osobistym procesie, uwalnianiu wielu, wielu rzeczy, w rodzicielstwie, w moich błędach. Chcę powiedzieć, że droga do wszechświata, droga do absolutu, którym jesteśmy, jest dla nas wszystkich. I w tym niesamowitym, najbardziej ekstatycznym doświadczeniu, bo cały czas byłem żywą miłością i tylko eskalowałem do coraz to bardziej żywej miłości, stałem się świadomością, okiem absolutu, który obserwuje Mateusza i go bardzo kocha bezgranicznie. I byłem Mateuszem, który obserwuje siebie jako Mateusz i obserwujący ten byt. Było to doświadczenie transpersonalne, transcendentalne, gdzie rozpłynąłem się. Moje ego się rozpłynęło w oceanie miłości. A propos ego, zobaczyłem je po drodze. Gdy ci strażnicy progu mnie przepuszczali, ego, uwaga jaka symbolika, przejawiło mi się jako chłodne, surowe oko w trójkącie w kolorach błękitów niebieskich, które jest po prostu konstruktem, ziemskim konstruktem, które pozwala nam przetrwać. I z perspektywy psychologii ego jest niczym innym jak konstruktem pozwalającym nam przeżyć, przetrwać. Tutaj, w interakcjach, w trudnym dzieciństwie, w rozumieniu trud, takich konceptów społecznych, pewnych zasad społecznych. Ono ma za zadanie nam pomóc tu przeżyć, ale z drugiej strony staje się wewnętrznym sabotażystą, Dla niego bezpieczne jest to, co jest znane, a jeżeli byliśmy tresowani do uległości czy agresji, to to będzie dla niego znane i będzie miało specjalne protokoły mentalno-emocjonalne, czyli będzie wysyłało specjalne myśli, narracje na nasz własny temat świata, specjalne miksy, buzowanie emocjonalne na poziomie układu hormonalnego, żebyśmy zostali w starym miejscu. Dla niego rozwój samoświadomości jest niebezpieczeństwem, bo docelowo ego zostanie wchłonięte przez tą wyższą świadomość. Tak jak my, nasza ziemska świadomość zostanie wchłonięta z miłością do tego wyższego ja, które jest duszą, które jest absolutem Bogiem. Więc kochani, jest to ścieżka dla każdego z nas. I chcę was też powiedzieć, wam powiedzieć, że w tym momencie eh, mojej cykliczności, gdy łączyłem się z tym trudnym, eh, wiedziałem, że kiedyś nastąpi koniec, ale kiedy jesteś tym trudnym, mieszkasz w tym kanale emocjonalnym, to niestety jest to trudne. Po prostu, bądźmy ze sobą szczerzy. To są arcytrudne emocje, które wyciągają i jesteśmy nimi cali, ale te emocje nie są nami. I ja już z błogosławieństwem mogę doświadczyć, że doświadczyłem cudu. Dziesiątej rocznicy, która przebiegła w zupełnie inny sposób, niż myśmy tego planowali przez całe dziesięć lat, a stała się wydarzeniem pełnym miłości, wspólnotowości, rodziny, intymności. To było przepiękne wydarzenie, kochani. To stało się portalem do tego wyższego stanu i doświadczyłem już wielu cudów od tego czasu, codzienności, jak i tej magiczności, bo w kolejnym nagraniu opowiem Wam o innym ekstatycznym wydarzeniu, które mnie zaprowadziło, uwaga, do ponownego porodu. Na moich zasadach, na zasadach miłości, z też z ogromnym mistycyzmem, więc też szykujcie się, kochani, na to kolejne nagranie, bo myślę, że będzie przełomowe dla wielu z nas, jak nadpisać swój własny poród w, ze swoimi możliwościami właśnie w tej mistycyzmie transcendencji i co tam może się wydarzyć, do czego jesteśmy zapraszani, do jakiego uzdrowienia, bo też doświadczyłem niesamowitego uzdrowienia. A mówiąc o tej graniczności i laminalności, obiecałem, żeby odnieść się do też wydarzeń. Bardzo szeroką rozmowę, też na dniach tutaj nagraną, z naszym pięknym, cudownym, czułym, wrażliwym, wnikliwym Kamilem Mierzeniem z Globalnego Przebudzenia, więc też zachęcam Was do odsłuchania tej rozmowy, odszukania jego kanału i po prostu posłuchania, jak tam więcej o tym mówiliśmy. Jesteśmy na progu laminalności. Widzimy zresztą to w karykaturalności, jaskrawości wydarzeń wokół nas. I tam pięknie to z Kamilem rozwaliliśmy na e, pierwsze komponenty, więc naprawdę wysłuchajcie, bo tam są też instrumenty, jak sobie z tym radzić. Ja tylko chciałem Wam powiedzieć właśnie, że e, też doświadczyłem tego w głębokim śnieniu, w żywym śnieniu. Czuję i widzę, jak bardzo dochodzi do rozwarstwienia.
Ludzie, którzy zagłębiają się w ego, odpalają protokoły bezpieczeństwa, podświadome protokoły bezpieczeństwa, coraz bardziej zagnieżdżają się w swoim lęku i w swojej nienawiści, więc kochani, wszędzie tam, gdzie prowadzi strach, taki bardzo prosty wewnętrzny kompas, strach albo nienawiść, wrogość, kochani, to nie jest droga. To nas odłącza od Boga, od absolutu. Wszystkie narracje nacjonalistyczne, nienawiść do jakiegokolwiek narodu, drugiego człowieka, są to drogi odłączenia. A właśnie w tym wszystkim, co przeżyłem, w tym poczuciu transcendencji, odkryłem, że jakością, która przybliża nas do absolutu, do nas samych, to połączenie. Więc kochani, wszystko, co was łączy we wspólnocie, w miłości własnej, we sprawczości, wszystko, co odpala metapoziom połączenia, przybliża nas do absolutu, do miłości w nas samych. I znowu, jeżeli ktoś, stowarzyszenie, fundacja, człowiek zaprasza was do miłości własnej, zaprasza was do e, odłączania się od schematów lęku bądź wrogości i wyczujecie tam, kochani, prawdę, to jest najprostszy drogowskaz. Nie musimy szukać daleko. Proste akty dobra, miłości, sprawczości. Mówię o tym do znudzenia, wiem o tym, jak zdarta płyta, ale to są nasze instrumenty boskie w naszym, w naszej ziemskości. Więc jeżeli coś zaprasza do miłości, do dobra, do życzliwości, nawet wobec siebie, jako wystawienie swoich własnych granic, to nas łączy z absolutem. Wszystkie nurty, politycy, kochani, guru e, duchowi, którzy zachęcają nas, czy religijni, do odłączania się i oddawania tego sprawstwa wewnętrznego, do nienawiści bądź lęku, kochani, bądźcie bardzo uważni. Szukajmy tego, co nas tym wszystkim łączy, bo widzimy właśnie w tej jaskrawości, karykaturyzmach występujących w geopolityce i bądźmy dobrzy dla siebie i dla innych ludzi. Prostota. Niech ta prostota nas prowadzi, prostota, która wzbogaca w miłości. Moi drodzy, dziękuję, że jesteście ze mną. Bardzo proszę, jeżeli uważacie, że te treści są wartościowe, podzielcie się nimi, wyślijcie do znajomego, zamieśćcie gdzieś w mediach społecznościowych, zostawcie łapkę, komentarz, bo w tych czasach potrzebujemy treści, które są wznoszące, które są pomocne, a jednak w świecie mediów są bardzo ukrócane. To, co uwalnia, nie jest promowane. Promowane jest to, co jest skandaliczne, to, co jest trudne, to, co jest przemocowe, to, co zabiera nam uważność do tego lęku albo wrogości. Dlatego tym bardziej Wam dziękuję, kochani, za polubienie, kliknięcie na dzwoneczku, puszczenie do przyjaciela, przyjaciółki, zamieszczenie w swoich mediach społecznościowych, żebyśmy dzielili się naszymi treściami, które nas wspierają. I bądźcie uważni, bo planuję już niedługo nagrać Częściej też się nagrywać, bo widzę, że dostępuję czegoś naprawdę kosmicznego i chcę przekazywać tę wiedzę, że jest to droga każdego człowieka.